Dobrnęliśmy do dnia trzeciego, czyli do niedzieli. Żegnam się z tym pięknym widokiem. Może nie tutaj na tym pierwszym planie, ale żegnam się z tym widokiem. I powoli znowu kolejny Master Truck staje się wspomnieniem. I mega mi przykro z tego powodu, bo powiem wam szczerze, że to już jest kolejna edycja Master Trucka, na której jesteśmy obecni i naprawdę w tym roku było jakoś inaczej. Ale nie umiem wam powiedzieć dlaczego. Może przebrniemy przez taki flashback od początku, czyli od piątku. Wyjechałam w piątek i jechało mi się naprawdę ciężko, ponieważ były co chwilę ciągniki na drodze. Oczywiście zaczęły się żniwa. Była też wahadłówka do Opola i to w sumie trzykrotnie. I dojechałam do hotelu z basenem, na który zawsze nigdy nie mam czasu iść. Zawsze biorę strój kąpielowy, a de facto ten strój nieużywany wraca, ponieważ nie mam czasu po prostu. Kiedy idę na Master Trucka, to jestem tam cały czas z wami. No i w tym roku było zupełnie inaczej. Bo było jakoś tak lepiej, było więcej pozytywnych emocji, mimo że wydaje mi się, że ludzi było mniej. Nie, zresztą nie tylko mi się tak wydaje, bo wam też.
W piątek, czyli pierwszego dnia, dołączyłam do Drogowych Mikołajów i razem z nimi przemierzałam sobie plac Master Trucka, by spotkać znajomych. Nie muszę chyba przedstawiać Drogowych Mikołajów, a jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam do opisu pod filmikiem.
Dalej?
Idziemy dalej.
Zostawiamy ich?
Nie powiedzieć, ale możemy.
Uciekamy!
Pierwszym na tym punkcie wycieczki był Jelczon, a zaraz potem poszliśmy sobie do teamu Ciećwierzy. Chłopaki wręczali podziękowania za przyłączenie się do akcji Drogowych Mikołajów. Z kolei ekipa Ciećwierzy naprawdę ugościła nas serdecznie, także pozdrawiam Was i dziękujemy za to, że mogliśmy sobie tam przysiąść, trochę odpocząć, zanim wyruszyliśmy w dalszą drogę.
Misiu z Zakopanego dojechał!
Piątek spokojny, nocka, śniadanie, kawa i melduję się na strefie Mercedesa. Jesteśmy już obecni we troje, czyli ja, Artur i Adrian. I powoli także zaczynają schodzić się do nas goście, przybijać piątki, robić sobie wspólne zdjęcia. Także szykujemy się na nadchodzące nasze południe, popołudnie w strefie, bo wiemy doskonale z poprzednich naszych edycji, że będzie się działo. Na szczęście pogoda była łaskawa tego dnia.
Co jest, Artur?
Co zrobiłaś?
Nagrywam cię.
Aha.
No co? <laughs> Poleciałam takim helikopterem.
Widzicie te czapy? Bardzo mi się spodobały. Wam zresztą też, ponieważ naprawdę rozeszły się jak świeże bułeczki. Ale oczywiście też Adrian nie kazał to nikomu się nudzić i od razu przystąpił do rozgrzewania publiczności, czyli zachęcał do zrobienia jakiegoś krótkiego treningu, co jest bardzo fajną formą spędzania właśnie takiego wolnego czasu, żebyśmy nie zapomnieli o tej aktywności fizycznej. I mimo tego upału, bo mimo że nie było może tak aż bardzo słonecznie, było troszkę zachmurzone niebo, to był naprawdę skwar. Także szacun dla każdego z Was, kto przyjął wyzwanie Adriana. Tutaj mamy Gracjana. Gracjan też jest kierowcą, razem ze swoją żonką przemierzają szlaki europejskie. Możecie znać ich także właśnie z social mediów. A tutaj zobaczcie, zobaczcie, jak ludzie do nas przychodzili. Ludzie, którzy nie bali się wyzwań, ludzie, którzy mimo tego, że przyszli tutaj tak naprawdę spędzić ten dzień i relaksować się, stwierdzili, że dobrze będzie się trochę poruszać.
Adrian zmotywował wszystkich do ćwiczeń, tak?
Nie może być miękkiej gry, jak dobrze wiecie. Właśnie ja teraz spinning troszeczkę ćwiczę, ale towarzystwo kierowców, proszę bardzo, jest zaangażowane mega.
No nie. Czy gorąco, czy master truck, trening musi być zrobiony.
Dawaj, dawaj, dawaj jeszcze. 31, bardzo dobrze, dawaj jeszcze.
Słyszeliście kiedyś o drużynie Dużego Fiata? No to zapraszam w opis, żebyście sobie przeklikali link. Radku, dziękuję Ci za spotkanie. Cieszę się, że jakoś mogłam wesprzeć Twoją akcję niosącą pomoc dzieciom. A Was zapraszam do zaznajomienia się z tematem, bo jest warto. Dobra, koniec przerwy. Adrian dalej prowadzi trening, ale słuchajcie, w naszej strefie robi się coraz więcej ludzi. Wpadli oczyma podwójnej, czyli Angela i Damian, i bardzo się z tego spotkania cieszę, bo bardzo ich sobie cenię. Ale to jest nic. Jeszcze była ekipa z Japonii. Słuchajcie, Japonia była w strefie Mercedesa, ale też i Arabia Saudyjska, czy skądkolwiek ten gościu pochodził. Ale gościu jest debeściacki, bo już był u nas w zeszłym roku i nawet wygrał konkurs. A teraz popis dał Artur. Po raz pierwszy na Master Trucku podniósł kabinę. A my mu wiernie kibicowaliśmy, bo się chłop umęczył, jak <laughs> nie wiem. Pomagali mu też inni podnosić tą kabinę, no i na szczęście jakoś to poszło. A dzięki temu, że kabina była w górze, naprawdę pojawiło się w naszej strefie dużo zainteresowanych, żeby zobaczyć serce Mercedesa z bliska.
Jesteś pierwszy.
I to jest rekord Guinnessa.
Jest rekord. Coś ci tam wypada.
Mam małe zastrzeżenia co do ilości bieżnika na tej oponie.
Nieważne.
Wyretuszuję się, będzie dobrze.
Twój pipiczu mi to wbija.
Przepraszam, on jest nieobliczalny.
Jednak ciągnik siodłowy z podniesioną kabiną to <laughs> niecodzienny widok, więc dlatego też do naszej strefy przybyło dużo zaciekawionych osób, żeby zobaczyć, jak to wygląda z bliska. I tak nam upływała sobota. Przebijało się naprawdę mnóstwo ludzi. Nie wiem, ile zdjęć już zrobiłam, ile filmików i relacji nagrałam. Cały czas byliśmy w ruchu, cały czas toczyły się rozmowy, cały czas podchodził ktoś znajomy albo ktoś, kto właśnie stawał się znajomy. Później przyszła jednak pora na taki konkurs główny. <laughs> Chciałbyś! <laughs> Przemek, no, Przemek. Ten konkurs naprawdę duże emocje. W zeszłym roku pękła linka, z tego co pamiętam 2 lata temu też. W tym roku na szczęście nic nie pękło i chłopaki, i dziewczyny, wszyscy dali radę. Także mega szacun. A ja wspięłam się na naszego roadstera i podziwiałam ten widok z wieczora. I ten widok wieczorem i sygnały dźwiękowe to tak naprawdę taka kwintesencja zlotu. Możecie o tym zlocie powiedzieć wszystko, ale spotykają się tam naprawdę ludzie pełni pasji. Potem wyciągnęły mnie chłopaki na imprezę do Chorpola i to było naprawdę niesamowite. Pamiętam, jak powiedzieli, ej, chodź Kaśka, lasery będą. Mówię, okej, dobra, lasery. Ja słuchajcie, na żywo to wygląda to tak niesamowicie, że ja po prostu czułam się jak taki dzieciak wpatrzony w światełka, naprawdę, albo jak kot wpatrzony w światełko. To było po prostu nieziemskie. Plus jeszcze muzyka z takich moich lat, kiedy tak naprawdę, Jezu, jak to zabrzmiało, dobra. Muzyka, przy której ja się bawiłam na imprezach. Słuchajcie, dreszcze na całym ciele. Ale to zdjęcie uhonorowało całą sobotę, całego Master Trucka i całe moje trackerskie poczynania, social mediowe życie i wszystko to, co starałam się robić dla ludzi. Nie było chyba do tej pory mocniejszego kadru, który by tak na mnie wpłynął jak to. Opublikowałam to zdjęcie w sieci, w swoich kanałach, social mediach i otrzymałam masę pozytywnych wiadomości. Masę. I dziękuję Wam za te wszystkie ciepłe słowa, które otrzymałam, bo ja naprawdę po prostu czytałam i płakałam do poduszki jak taki dzieciak. Ale nigdy żadne zdjęcie nie wywołało we mnie tyle emocji jak to. Jaca i Jelczon, którzy są na zdjęciu, pozostaną dzięki temu chyba w pamięci do końca mojego życia. Zresztą Jaca, tam nie muszę nic mówić, ty wiesz doskonale. Jestem głęboko wzruszona. Dzień ostatni. Niedziela.
Jest pół do 11. 35 stopni. W cieniu.
W niedzielę ekipą z Mercedesa pokręciliśmy się trochę Actrosem po placu.
Jakby klaksonem.
Pani kochana, tutaj jest Mercedes.
<laughs> Trochę ochłody. Ale mamy wycieczkę turystyczno-krajoznawczą po Masterku.
Tutaj Norwid wczoraj bawił się.
Tak?
Tak, był Norwi, byłam na nim.
Ale treningu też nie zabrakło.
Teraz słuchajcie, mamy fajną parę. Pan wziął ze sobą kochankę, tak powiedział. Oczywiście, wymienił na inną kochankę. I w tym momencie muszą pociągnąć jej 5 razy, a on jej pomoże. Proszę zobaczyć, jedziemy.
Dajmy!
5 razy, 1, uwaga pan,
1, 2, 3, 4, 5!
5, brawo!
Woo! Ojej!
O, super!
<laughs> Dziękujemy!
No właśnie, ma pani, proszę bardzo. Pana piąteczka.
To szczęśliwego życia!
Wszystkiego dobrego.
Ale jak widzicie, nie tylko dorośli chcieli pokazać, na co ich stać. Dzieci także brały z Was przykład i pokazały, na co one są gotowe i na co je stać. Wiadomo, wszystko zależy od nas, od tego, jaki my będziemy dawać obraz dzieciom. Oczywiście dzieciaki wygrały u nas fajne nagrody, rozdaliśmy wszystkie gadżety co do joty. No i tak się kończył ten pełen emocji i wrażeń weekend. Po tych ćwiczeniach Adrian już pozbierał cały swój sprzęt, Actros wyjechał już poza bramy, pożegnaliśmy się z chłopakami.
Kończymy na dziś. A tym to białe to wygląda jak po rajdzie Paryż-Dakar. To pa, Arturek, posprzątaj tam ładnie. Pa!
Ej.
Nie znam lepszego miejsca i innego eventu, który by tak zrzeszał ludzi z całej Polski jak Master Truck. Ta edycja była mega. Naprawdę widzieliśmy nieraz te same twarze, które po prostu pojawiały się w poprzednich latach. Niektóre pojawiały się po raz pierwszy, ale przede wszystkim jest to jedyna i doskonała okazja, żeby spotkać swoich znajomych, których spotykamy właśnie tylko tutaj, raz do roku, bo nie mamy innej takiej możliwości i szansy. Także nasza strefka tętniła życiem. Dziękujemy Wam, że nas odwiedziliście. Jeżeli Was nie było, to mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnych latach. Mi jest bardzo przykro, że to już się skończyło. Mam nadzieję, że Wam się podobało.